Spójrz na to, co nas otacza. Każdego dnia, o każdej porze roku. Piękno przyrody. Spójrz, co masz na wyciągnięcie ręki każdego dnia. Spokój, cisza i czysta przyjemność. Czysty relaks, zieleń, szum wiatru, kołyszące się korony drzew, prześwitujące promienie słońca. Spójrz na to wszystko i ciesz się tym pięknem. Dostrzeg. Spróbuj dostrzec to, co cię otacza na co dzień. Spróbuj cieszyć się tą chwilą, która teraz jest, która teraz masz. Masz ją w zasięgu ręki. Nie potrzebujesz szukać długo. Nie potrzebujesz długo się rozglądać. W każdej chwili możesz dostrzec piękno, które cię otacza.